Jeśli mam być szczery, nie spodziewałem się wyniku blisko życiówki w skoku w dal, tym bardziej, że no ostatnimi czasy jednak całość poszła na biegi indywidualne i sztafetę, więc w skoku w dal, no, jeśli mam być szczery, nie robiłem nic od hali i jak widać całkiem daleko skaczę. Myślę, że dołożyć trochę techniki i mogą być jeszcze dalsze skoki. <laughs> Myślę, że technika skoku w dal dużo zostawia do życzenia u mnie. To jeszcze jest bardzo naciągane i myślę, że 99% tego, co skaczę, to jest czysta szybkość. A szybkość, skoczność, myślę, że to są nieoddzielne dwa atrybuty, które no, musi posiadać, czy to sprinter, czy to skoczek w dal. To jest moc w krótkim odstępstwie czasu i o to chodzi, żeby wygenerować jak największą na odbiciu. I tu jest odbicie pojedyncze na belce,
A my przenosimy się do konkursu rzutu młotem kobiet, a tam pierwsza próba Ewa Różańska, AZS Warszawa, za chwilę skok.
bądź też nabieg, rozbieg. A na setce tak samo, każdy krok to jest odbicie i chodzi o to, żeby ono było silne i tu jest element tej skoczności. Ja wierzyłem, że jesteśmy w stanie biegać koło rekordu Polski, może nawet go poprawić, ale medal był kompletnym zaskoczeniem. I myślę, że dla każdego z nas był kompletnym miłym zaskoczeniem. Myślałem właśnie, żeby nie dać plamy, tak jak to określono. I rzeczywiście lekki stres mógł być z racji tego, że to jest sztafeta i trzeba nie zawieść chłopaków, a że w eliminacjach nie biegałem, to zostałem rzucony, że tak powiem, na głęboką wodę, bo też nigdy pierwszej zmiany nie biegałem, to był mój pierwszy raz taki sztafetowy, ale dobrze się tam biega. No na pewno najtrudniejszą zmianą jest trzecia i ten wiraż jest zdecydowanie najcięższy. Był zakład, jeszcze trener się z niego nie wywiązał. Będziemy go ścigać.
A jak już jesteśmy przy pchnięciu kulą, to czas na pchnięcie kulą mężczyzn.
No myślę, że te 15 setnych powinien darować. To jest no wynik taki, myślę, jaki już go zadowala.
Listę startową otwiera reprezentant AZS AWF Warszawa, Tomasz Ratajczyk.
<laughs> A co do honorarium, no to dosyć kosztowne mogło być, bo każdy miał do wyboru, więc
Dla AZS AWF Kraków Dawid Piła.
no nie przemyślał tego trener. <laughs> Myślę, że tutaj takie tchnienie to dało każdemu, że jednak ten sprint ma szansę odżyć, no i rywalizować na najwyższym poziomie, ale jestem też tego zdania, że każdy musi indywidualnie ciężko pracować nad swoją szybkością i nad swoimi startami, żeby później można było coś z tego ulepić konkretnego w sztafecie, bo nie możemy chyba jednak wszystkiego postawić na sztafetę i tylko na sztafetę.
A w rzucie młotem jesteśmy winni Państwu wynik Ewy Różańskiej. Prowadzenie 66 metrów i 32 centymetry.
To trzeba jednak podejść do tego indywidualnie i wtedy z bardzo dobrych wyników indywidualnych jeszcze ucinać czas sztafetowy.